Witajcie! Na początek chciałbym podziękować 14 internautom, którzy obejrzeli mój ostatni filmik. Z nadzieją, że grono oglądających się powiększy, przechodzę do kolejnego tematu. Ostatnio za sprawą Kamila z Wrocławia powrócił trudny temat dotyczący zgody na pobranie organów do przeszczepu. Problem jest bardzo poważny i budzi mnóstwo pytań i wątpliwości. Jeśli chodzi o mnie, to po wielu przemyśleniach doszedłem do wniosku, że w sytuacji, gdybym był potencjalnym dawcą, moje organy na pewno zostałyby wykorzystane do ratowania zdrowia i życia innym. Wydaje mi się, że stanowczo zbyt mało rozmawiamy z najbliższymi o tym, co stanie się z naszym ciałem po śmierci. Każdy z nas ma prawo do decydowania o losie własnego ciała. Jeśli naszym życzeniem jest oddanie organów do przeszczepu, nasi najbliżsi są zobowiązani tego dopilnować, choćby sami byli innego zdania. Moim zdaniem powinno się rozmawiać na ten temat. Póki żyjesz, zastanów się. Jeśli ja nie żyję, to moje narządy są w mym ciele zbędne, a komuś mogą uratować życie, więc je oddaję. Nasze ciała i nasze narządy są nam potrzebne za życia. Dyskutujcie o tym ze swoją rodziną, przyjaciółmi, znajomymi. Pomyślcie nad tym i wyraźcie swoją opinię. Poinformujcie o niej swoich najbliższych, by wiedzieli, jaka jest wasza wola. Na ten temat trzeba rozmawiać.